Po... Witaj bardzo gorąco serdecznie, ja jest Nedved, a to jest kolejny odcinek Castlevania. Kontynuujemy naszą przygodę z Gabrielem, który wstępuje do ostatniej walki. Niby ostatniej walki, ale e, zanim zacznie się czytanko, takie krótkie wyjaśnienie. Tak, to jest ostatnia walka w głównej grze. Z tym, że jeżeli, jeżeli macie Castlevania, e, Castlevania Władcy Cienia Ultimate Edition, czyli tą co ja mam, macie jeszcze tam dwa, dwa dodatkowe rozdziały, nie wiem czy mogę się nawet cofnąć. Jak widzicie, jest teraz e, rozdział dwunasty, mam jeszcze dwa dodatkowe, które są właśnie tym e, dodatkiem jakby do głównej gry, także tak, to jest ostatnia walka, tylko że w głównej grze, pamiętajcie. Także czytanko.
And now the final battle is come. Marie is waiting for you, my friend. She knows what you have done. She knows everything. Marie has hoped all this time that you would save the world, and here you are, on the brink of it. You stand upon a knife edge. She has kept faith in you despite everything. Now you must fulfill your destiny, and the truth will out. I will help you, old friend. I will be with you in this, your moment of victory.
O, z tym triumfem będzie ciężko, naprawdę. Odblokowano nową postać. Co tam, co tam, co tam? A, nie mogę zatrzymać, no okej. Okay. Ostateczna rozgrywka. Naprawdę nie będzie łatwo. A gdzie jest ten jeden koleś, z którym musiałem walczyć w takim układzie? No to on będzie tutaj chyba.
Oblivion. Sempiternam. Daemonis.
Bo to będzie z tego co pamiętam podwójna walka, nie dość, że e, z tym kolesiem co teraz będziemy walczyć, to jeszcze z bossem. Z tego co pamiętam. Ale nie jestem pewien, teraz naprawdę zgłupiałem. No i mamy trzecią część maski. Pięknie, ładnie się od, od razu złączyła sama z sobą. No oczywiście maska jest jak najbardziej magiczna, więc samo jej naprawianie się to e, mnie nie dziwi. No i Gabriel zdobył wszystkie trzy części.
Congratulations. You have done well, my friend.
No i teraz prawda wychodzi na jaw.
I see you have united the powers. Excellent.
We can now end this, once and for all. Come.
Yes, yes. Let's bring an end to this charade. Finally, it is time for the truth. Let us remove our masks.
Oj tak. Zgadza się, ludziska, Zobek będzie naszym głównym przeciwnikiem teraz. Niestety. Jest przekichane.
You! You are the Lord of the Necromancers!
Tak.
The final Lord!
Tak.
Now you begin to understand. Yes, Gabriel, it was I who cast the spell that separated the earth from the heavens. I knew this would force my brothers and sister in heaven to contact the Order here on earth. The prophecy was their little ray of hope in the darkness. We Lords of Shadow, as you call us, have been impotent for far too long, fixed in an uneasy truce for many centuries, each possessing our share of the power, but each unable to have mastery over the others. Until now. I grew so tired of these years of proliferation, a constant truce between the three of us, each unwilling to concede or cooperate with the others.
Mm.
They were too blind to see the potential in the power we held. If only it were combined. I desired that ultimate power and was prepared to probe the very depths of hell in search of knowledge to acquire it. I fought hordes of demons and became strong. Then a force so vast and terrible entered into me, expanding my knowledge of the dark arts until it reached unimagined heights. All I needed was someone to restore the luminous power of the spirits according to the prophecy, and you have been the perfect dupe. Of course, I couldn't arouse their suspicions that it was I who desired the power for my own.
O ty chamie.
No, I used the prophecy as my cover. And you, my shining knight.
Nie pożałujesz tego. No i poża... To znaczy... <laughs> Kurde. No nie będę spoilerował.
I will not allow you to stand in my way, Zobek.
I'm sure you won't. But you really have no say in the matter, my dear friend. I could quite easily kill you for your insolence. But fortunately, there is no need.
What do you mean?
The gauntlet will do it for me.
No, co masz? Rękawica?
O, o. Nie podoba mi się to.
As I told you, dark power is my dominion, forged in the pits of hell, no less. There was just the small matter of the child and her protector. But you came through with flying colors.
No ty chamie.
I needed your strength of will and courage to complete the quest, but I couldn't risk you becoming too powerful. I needed to control you at the end, once you had murdered them. I knew you would never be able to challenge me whilst wearing it. Poor little Claudia. Such a sweet thing.
No.
You have exceeded even my wildest expectations, killing and butchering your way to victory. There is a terrible darkness in you, my friend. Your burning desire to resurrect your darling Marie has blinded you to it. As you slept, I was able to influence you with this mask. But even I did not foresee the beast that lay within. It was all too easy to make you kill them. Your penchant for murder and death were insatiable. You just needed a little nudge, and off you would go in search of the one thing that could bring her back. Yes, Gabriel, now you finally understand. It was you who murdered your wife.
No!
O ty.
You lie! Bastard!
Search your soul, Gabriel. You know it to be true. I was worried she would reveal my charade to you at the lake, but it seems she had a false hope that even a killer such as you could redeem himself and save the world.
Bo może.
Even the child, Claudia, could see her own demise at your hands, and yet she also trusted in you to the bitter end. Glorious, isn't it? God himself sees you for what you are. A cold-blooded murderer, beyond redemption, beyond hope.
Założymy się. Ła. To musiało boleć.
Let me free you of your heavy burden. Goodbye, old friend.
Żegnaj. No niestety ludziska bez Gabrielem nie jest za wesoło. Padł jak mucha, niestety. No wyrolował go konkretnie koleś, no niestety. Bywa. Gabriel był zaślepiony żądzą wskrzeszenia swojej ukochanej i tak to wyszło.
<laughs> Hail, mighty Zobek.
Siema.
Don't you remember me? I came to you in the void. I granted you knowledge and power.
A.
Power that you could never have obtained on your own. Surely you haven't forgotten. In fact, I planted the idea for this whole elaborate ruse into your tiny mind in order to serve my own higher purpose.
Mhm.
I no longer need your assistance. The power is now mine.
Kto to mówi? Już nie, naprawdę nie pamiętam konkretów totalnych. Spalił go chama na popiół. No, Zobek summa summarum dostał. No przepraszam, jeszcze obiadek mi się odbija. No Zobek dostał to, na co zasłużył. No tak to właśnie jest, jak się idzie do piekła i, i zgłębia się te i tajniki. A zgadnijcie, kto to jest. We własnej osobie. Tak, panie i panowie, oto Lucyfer. Chyba, z tego co pamiętam.
Father, I come for you. Before the end, you will bow down to me!
Zobaczymy zaraz. Kto ci nakopie do dupy. Zaraz się nie zorientujesz. No, Gabriel. Podnoś się, bo wiesz. Trzeba jednemu nakopać do tyłka. LOL! Jaki wyraz twarzy ma.
It is your time, Gabriel. Don't be afraid. Come with us.
Nie, nie nadszedł jeszcze jego czas.
Get away from him. Don't wake him. Don't touch him! You cannot have him! If you take him, we are all lost. Darkness will triumph, and there will never, ever be peace or hope. We will be trapped here forever. Don't you see? We must grant him the power to go back.
Will he free us? Will we see the light that was promised?
I believe in him. His heart is pure. He is our last hope, our only hope.
Ostatnią i jedyną. No.
It is your time,
Zatem, Gabrielu, wracaj. Musisz dokończyć swego dzieła.
Come to us. Come to us. It is your time.
Boże, jak on wygląda, nie mogę na niego patrzeć.
Be afraid.
Wywrócone oczy i jest martwy.
Join us.
Żadne join us, tylko wracaj na ziemię i nakop temu waflowi do, do, do czterech liter. Ma Gabriel się zaraz podniesie i ten się zdziwi.
So, he has abandoned you too. So be it. Join me. I will love you more than he.
Co? Siema, Gabriel. Jak tam było w zaświatach?
I was adored once above all others. I too didn't deserve to be cast out, abandoned. Now you know what that feels like, don't you? Hate can bring us back, give us strength. Embrace it.
It is what is in men's hearts that he cares about. He loves you as he loves me. We have only to ask for forgiveness deep within ourselves and be welcomed back.
You monkeys don't deserve redemption. It is my divine right to rule by his side as an equal, or perhaps more than that.
You would rather rule in power and might than to offer forgiveness and love.
Jeszcze czego?
This is why you are cast out, Unholy One.
You dare to challenge me? You will die for your blasphemy. Your soul belongs to me.
Do ciebie? Pff, jak se namolejesz i wytniesz. Szatan! Odporny na wszystko, proszę państwa. Nie ma żadnego słabego punktu, jeśli chodzi o nasze bronie. Odporny całkowicie na sztylety, ogniste sztylety, wróżki, wróżki światła, wodę święconą. No to, to, to dziwne, bo powinien być podatny na wodę święconą. I na kryształ jest całkowicie odporny, także no spoko. Główni bohaterowie, kto tu jeszcze się odblokował? Władca Umarłych, czyli Zobek. No fajnie, fajnie. I mamy do czynienia z szatanem.
Bow down to me.
No ja go...
It's Satan who commands you.
Ja to tam nazywam go bardzo często Lucyferem. Bo szatan to dla mnie nie jest imię. Chociaż... <laughs>
God doesn't love you. He let your beloved die.
I, I chodzi o to, że jeśli dzierży teraz nie... niebieski ten...
niebieską różdżkę, że tak powiem, to używamy magii cienia, tak?
You have been fooled, Gabriel.
Standardowo, tak jak to było z, z panem.
She is gone forever.
No, chciałbym się... Dzięki. Aha, dobra, zmiana. Dużo uników, jak najwięcej zresztą. No bo to jest e, walka z samym, e, samym władcą piekieł.
Surely you can do better than that, Gabriel.
Tylko gorzej jak mi się skończy ten. A, nie, nie kończy się tu magia, zapomniałem. To chociaż dobrze, że, dobrze, że to się nie kończy.
Didn't Pan teach you anything?
A, tylko że tutaj tych kolesi trzeba... Uuu, zaraz umrę. I umarłem. Lol, jaki żal. No niestety ta walka no, będzie pewnie bardzo pocięta i w ogóle wszystko. Dobra, podskok, dobrze jest. Dobra, trochę dostał. Okej.
God doesn't love you. He let your beloved die.
Dobra, co ma? Trzyma? E, czerwoną. E, Okej. Trzyma niebieską, to z czerwonej mu przypierniczymy. Znaczy, wolę już mówić kolorami niż mówić, że to jest magia świata lub magia cienia.
You have been fooled, Gabriel. She is gone forever.
<laughs> Bo tak jest chyba szybciej moim zdaniem. Dobra, unik. Zmiana. W sumie mógłbym włączyć kod na, na nieśmiertelność, a przecież nie o to chodzi w tym, w, w, w pojedynkach pomiędzy nim a mną.
Surely you can do better than that, Gabriel.
Dobra, tych... Yy... Dobra, żeby się uwolnić, to trzeba zastosować jednak tą samą magię, którą e, się uwięziło nas. Myślałem, że trzeba odwrotną.
Didn't Pan teach you anything?
Tak jak w przypadku e, walenia w niego. Ops.
Impossible. Is that the power of God?
Dobra, złapałem go. No, z tymi kingami, jak widzicie, chodziło o to, żeby włączyć odpowiednią magię, żeby przejść przez daną barierę. A, także to też taki dla was mały tip, że tak powiem, w walce z sz- szatanem w roli głównej. I Gabriel kontra. No. Czekam. E, właśnie na to czekałem. E, nie chcę zmarnować ani jednej okazji naciśnięcia przycisku. Nie chcę też spudłować, bo nikt by tego nie chciał. Ani wy, ani ja. On pewnie się podniesie znając życie, bo tego życia tam mu e, dosyć dużo zostało. No oczywiście się podnosi, nawet naprawia podłogę, proszę bardzo, jaki cwaniak.
No przy czym nie mam jeszcze maksymalnej ilości magii i życia, bo no, <laughs> zapomniałem się wrócić na szczerze powiem. E, po te dwa kryształy, które tam zostały gdzieś tam e, z tyłu. A po, po co ci to ziom? Nasza szatana korzysta z magicznej